Siemano, dzień dobry, witajcie kolejnego dnia. Akcja nawozy trwa, mamy dziś środę, jeśli się nie mylę. Tak, dzień Boży, środa. My, ruszy, my ruszamy rano jeszcze, starając się wykorzystać co nieco troszeczkę przymrozku. Jedziemy rozsiewać na kolejne pola, ciśniemy nadal z mocznikiem. Przyjedziemy sobie tym polem po, po poprzeczce. Mamy zasypane dwie tony. Tutaj wczoraj rozsiewaliśmy, jedziemy właśnie teraz też na kolejne pole tutaj obok. To takie pole dosyć specyficzne ze względu na to, że nie wszędzie jest posiane, było dużo mokrych miejsc, więc trzeba będzie tutaj jakoś tak to w miarę obserwować i, i reagować, żeby nie rozsiewać wszędzie. Bez sensu, firmową kurtkę nową dostałem, także wiecie, żartów nie ma. Porządna firma, jak już ubrania robocze rozdają, to już, to już wiecie, to już tak się kaszle, nie? Tak to wygląda. Wczorajszy odcinek już na kanale. Jeśli wam się podoba forma rozsiewania nawozów, dawajcie lajki, piszcie komentarze, bo musicie wiedzieć o tym, że to wpływa też na, na liczbę wyświetleń, na to jak ten <clears throat> algorytm będzie później wychwytywał tenże film, więc proszę was o wszelaką możliwie jak największą aktywność. Będę niezwykle z tego powodu zobowiązany i wdzięczny. Tak więc wjeżdżamy na pierwsze dzisiaj pole. Trzeba wyhaczyć, gdzie coś rośnie, a gdzie nie rośnie nic. I brać się za rozsiewanie. Także kolejny ciekawy dzień się zapowiada. <laughs> Tutaj tylko takie dni. Dobra, najpierw uruchomimy sobie <coughs> uruchomimy sobie mapkę. To powinno się w pole nazywać The Hills. I chyba się nawet nazywa, chyba się zgadza. Super. Nawigację uruchamiamy. Kontrola sekcji tutaj działa. <clears throat> Rozsiewaczyk, uruchamiamy hydraulikę. Podbijamy sobie nieco obroty. Hydraulika gra. Co z tym ekranem jest ostatnio w tej dwieście piętnaście, że on nie działa tak jak powinien.
Czy na początku jest błąd niedziałających. W porządku, sianie powinno być. Kontrola sekcji włączona. Jeszcze raz. Dobra, kontrola sekcji się włączy, jak się ruszy. Teoretycznie już powinien powinien rozsiewać i tak też robi. <clears throat> Więc zaczynamy. Teraz kontrola sekcji. I ciśniemy. Trzeba szukać tutaj ścieżek brzeżnych. Ale znajdujemy je raczej bez problemu. Nie zamknąłem górnej plandeki, ale trzeba to będzie zaraz naprawić. I trzeba tutaj patrzeć, gdzie tu coś, coś rośnie, a gdzie nie rośnie nic. No jest mokro, ale przymrozek też tutaj był, więc na pewno w tej kwestii coś nam tu trochę pomógł. Tu też jakaś pszeniczka rośnie. Pamiętam, że tutaj rozrzucałem pelet na ślimaki i granulat przeciwko wyczyńcowi. Trochę się denerwowałem z racji na fakt, że tutaj pełno takiej trawy, jak wygląda to jak kartoflisko i tym Polarisem nie było łatwo potem jeździć. Ale to już wiecie, szczegół. Zobaczymy, ile hektarów dzisiaj ciachniemy, bo to tak naprawdę zależy od tego, czy będzie się robiło szybko bagno, czy nie. Ja chciałem zaczynać w sumie wcześniej, ale stwierdził mat menadżer, że to nie ma sensu, że, że nie ma tego siania aż tak dużo, więc nie ma sensu zaczynać bardzo wcześnie. O! Dobra. Liczę na to, że wszystko się zgadza.
Trzeba niekiedy wyłączyć kontrolę sekcji. O. By móc uruchomić, trzeba wyłączyć kontrolę sekcji, by móc uruchomić wysiew i potem trzeba ją po-, ponownie włączyć. Nie wiem, na jakiej zasadzie to działa, ale jakoś to działa. Zobaczymy, czy się tutaj ścieżki będą pokrywały. E, coś tam ta pszeniczka rośnie, wiecie. No tak piętnaście na godzinę, nie ma co szaleć za bardzo z prędkością. I ciśniemy. Godzina siódma czterdzieści jeden. No już praktycznie to pole mam skończone, został mi jeszcze jeden wąski przejazd. <clears throat> Tam, gdzie nic nie rosło, zostawiłem. No zobaczymy, jak tutaj będzie to chciało w ogóle rosnąć, bo mówię, bo to dosyć mokre pole. Znowu mi się tutaj ścieżki nie pokrywały względem opryskiwacza. Nie wiem, co on tam w tym opryskiwaczu poczynił, że inaczej, ale ja dzisiaj siałem na tym kawałku według tych ścieżek, ścieżek zapisanych tutaj w ciągniku, ponieważ łatwiej mi było się wstrzelić, bo te jego są bardzo słabo widoczne. Jeszcze został delikatny mijaczek, jadę to ciachnąć. siedemset kilo mam na ten moment w rozsiewaczu, to pojadę się zasypać jeszcze i będę się na kolejne kawałki przenosił. Muszę zerknąć na mapkę, które kawałki chodzi. Winno teraz rozsiewać. Tak też się dzieje, prawa strona delikatnie nam tutaj dosypuje. I ciachamy ostatni przejazd. Fajny dzień się zapowiada, ogólnie jutro jeszcze lepiej, bo dzisiaj teoretycznie osiem stopni, jutro ma być trzynaście albo czternaście, ale z opadami deszczu, więc zobaczymy, co ta pogoda nam przyniesie, jakie tutaj, jakie to będą realia. Mam tu kilka jeszcze pól na liście, jeśli chodzi o jęczmień ozimy. Coś mówili, że też na rzepak będziemy rozsiewać, więc <clears throat> jest co robić. Nie wiem, jak o pszenicy. Pszenica też jest z drugiej strony na liście, więc zobaczymy, muszę to konsultować na bieżąco.
No i w porządku, pierwsze pole dzisiaj za nami. Wyłączamy machinę. trzysta dziewięćdziesiąt sześć kilo zostało w rozsiewaczu. No to dobra. Ciśniemy dalej na kolejne kawałki. W porządku, przenosimy się teraz, słuchajcie, na rzepak. Zmiana nawozu. Mamy wsypane coś innego. Nawet nie zdążyłem zerknąć na worek, bo we dwóch to wsypywaliśmy. Inna gradacja, trzeba było zmienić ustawienie rozsiewacza. Jedziemy zasilać właśnie rzepak teraz. Tam jest coś około sześćdziesiąt hektarów tutaj w tym miejscu. Dalej zostajemy przy dawce sto kilo na hektar. Zaraz ma Mike przyjechać z ładowarką, przywieźć mi jeszcze więcej tego nawozu, bo wsypałem sobie dwa worki. Czyli jeszcze cztery trzeba będzie siupnąć. Tutaj dwa jakieś stare worki, trochę śmieci było, trochę syfu, ale miejmy nadzieję, że się to nie będzie chciało blokować i że się to jakoś tam uda rozsiać. I zobaczymy co później. sześćdziesiąt hektarów to trochę tego będzie. Za dwie godzinki pewnie trzeba będzie pojeździć, podejrzewam. Z tego co pamiętam, to tutaj są trzy bądź cztery kawałki. Ale dojadę na miejsce, zobaczymy. Tutaj po lewej stronie możecie zobaczyć, tam mieści się nasze biuro i zaraz obok jest też mieszkanie, w sumie mieszkanie to złe określenie, pałac właściciela naszegoż to gospodarstwa. My sobie jedziemy na pole. No powiem wam szczerze, że ten rzepak nie jest jakiś rewelacyjny, ale one z reguły tutaj wczesną wiosną te rzepaki nie są zbyt fajne, później się wyrabiają. Tutaj też gołębie robią straszne spustoszenie, bo one wpieprzają ten rzepak, wiecie, na potęgę. To jest zawsze problem z gołębiami. Są te strażaki, są te straszaki, jeździ się codziennie, tego pilnuje, ale to mimo wszystko kurwiaki gdzieś przyjdą w nocy. Nawet pewnie i żrą, widać, że jest poskubany mocno, ale mówię, rok w rok to jest ten sam problem i ciężko się go całkowicie pozbyć. Mam tylko nadzieję, że ten nawóz mi się nie będzie chciał tutaj nigdzie blokować, ale na razie chyba jest w porządku. I oby tak, oby tak dalej. Tutaj mam cztery kawałki do rozsiania. Właśnie robię teraz pierwszy przejazd. Wszystko gra. Uczy.
Nie wiem, o co z tym chodzi, że muszę wyłączyć kontrolę sekcji, włączyć dopiero wysiew przy każdym ponownym uruchomieniu i dopiero wrócić do kontroli sekcji. Czy ja coś źle robię? Chociaż nie za każdym razem, za każdym razem to działa od razu. No jedziemy z tym koksem. Fajny duży kawałek. A wałowałem tutaj w tym roku, z tego co pamiętam. W zeszłym roku. W tym roku jeszcze wałowania nie było, a pewnie będzie. Woda miejscami stoi, ale ogólnie aż takiej tragedii nie ma. Dobrze, że jest ta wilgoć. W Polsce mamy problem niestety z tą wilgocią na polach, jak sami dobrze wiecie. Ostatnio te wiosny są bardzo, bardzo suche. Też między innymi przez to, że ze zimy kurczę nie są zbyt obfite w śnieg i to wszystko się przekłada na ilość wilgoci w glebie. O, pierdolone gołem. Zwykłe pocztowe, a jakie wredne, nie? Tutaj pod te poplony, co uprawiałem, orałem w zeszłym roku, miały być posiane, ale nie zdążyły się posiać, nie było na to czasu. Ale widzę, samo coś rośnie, samo z siebie. Jakieś kolejnki. Idzie Jasiek jak wściekły, nawet napędu naprzód nie załączę, bo mam włączone na automatyczne. Mniej więcej trzy worki niecałe powinny nam pójść na to pole, więc miejmy nadzieję, że to wszystko dobrze się wysiewa, ale widać, że się wysiewa. Poza tym to też tutaj pokazuje, czy, czy daje odpowiednią dawkę, jaką chcemy, czy się bardziej nie, nie chcą otwierać po prostu te lufciki właśnie, żeby zrobić wydatek, ale jest w porządku. Dzisiaj się to słońce nie chce przebić, cały czas za chmurami schowane.
Tu też pamiętam, bagno było straszne, jak sieliśmy w zeszłym roku pszenicę, też jest placami posiane niecały kawałek. Mokra jesień, mokra wiosna, zobaczymy właśnie, czy będzie mocno mokra ta wiosna, czy nie. Tak jak w zeszłym roku, jak pamiętacie, to bardzo późno te siewy były, wszystko się w czasie przedłużyło. No ale koniec końców jakoś, jakoś my to, jakoś to nam się udało posiać. I w tym roku się jakoś pewnie uda. No i teraz się załączyło samo. Nie wiem, coś może robię źle. Chociaż ja <laughs> się błędów nie popełniam. W sumie nawet w miarę spoko udało się ten. Udało się rozsiać te dwa pierwsze worki, nic się nie klinowało na całe szczęście i ciśniemy z kolejnymi dwoma. Mike przyjechał na pole, zasypał, także tutaj mogę dokończyć ten kawałek i później przeniesiemy się na następne trzy. Wszystko idzie elegancko, sprawnie, już delikatnie zaczyna się robić większe błotko, więc zobaczymy, czy zakończymy potem rzepaku tutaj, czy się będziemy jeszcze przenosili na, na następne gospodarstwo. Czas pokaże. Wszystko dobrze pójdzie, to dzisiaj znowu wrzucę odcinek. Zobaczymy, jak tam wyświetlenia tego wczorajszego. No tak słabo, prawie tysiąc, ale mogłoby być lepiej, więc oglądajcie, lajkujcie. Powiedzcie, czy taka pora wrzucania odcinków wam odpowiada, bo po pracy mam czas, żeby zmontować i wrzucić, więc tak dziewiętnasta dwudziesta czasu polskiego, one mniej więcej na kanał wjeżdżają, w zależności od której pracę skończę. Mógłbym zrobić z dniem opu-, z jednym dniem opóźnienia i wrzucić na drugi dzień, powiedzmy o tej szesnastej. No ale to wszystko zależy od was, jakie pory wam odpowiadają, czy tam jeden dzień spóźnienia nie robi różnicy. W sumie nie powinien robić, były momenty, że były dwa miesiące spóźnienia w odcinkach, więc taki problem to chyba nie problem. A teraz montaż idzie dobrze, bo zmieniłem kompa do montowania. Mam tutaj, kurczę, lepszego, szybszego kompa od mojego serdecznego ziomka Marcina, który to ogląda. Jeśli tak, to serdecznie pozdrawiam. Także tak, kanał się rozwija, rozwija, słuchajcie, tylko trzeba oglądać, trzeba lajkować, trzeba komentować. Trzeba by w końcu jakiegoś drona może zainwestować w tym roku, takie są plany już od dłuższego czasu, ale to wszystko zależy tak naprawdę od wyświetleń. Jak widzicie, ten rzepak jest jaki jest, ale nie ma co go jeszcze skreślać. To czas pokazał niejednokrotnie, że te marne rzepaki, z-, co słabo wyglądały z wiosny, później fajnie się odrodzało. On teraz amu dostanie, wystrzeli jak, jak wściekły. Przynajmniej mam taką już nadzieję.
No powiem wam, że tutaj z tymi wszystkimi systemami, z nawigacją, z kontrolą sekcji, to ta robota idzie, idzie wybornie, jak wszystko działa. Naprawdę. Rzepak był raz pryskany, nie wiem czy wszystko, ale chyba tak, tutaj też nie wiem co oni pryskali, chyba od kwasu? Jeśli się nie mylę? Tam dzisiaj Moł znowu pryska. Tyle, że gdzieś tam Roundupem wali jakieś poplony już przygotowując do siewów wiosennych, więc cały czas cały czas się powoli zbroimy, przygotowujemy. Z tego co wiem, to Ed Quadraka tutaj przyprowadził, nie wiem po co, jakiś serwis może, bo stał na innym gospodarstwie. Praca w raj, byle tego deszczu zbyt dużo nie spadło, to może w przyszłym roku coś już się ruszy z jakimiś pracami takimi stricte polowymi. Zobaczymy, czy będziemy orać po tej kukurydzy, bo to różne, różne plany są, różnie ludzie mówią. Jedni mówią, że będziemy orać wszystko, inni, że będziemy orać część, resztę będziemy robić tym agregatem głęboko uprawowym. Jeszcze inną wersję słyszałem, że ja mam orać poprzeczki na wszystkich polach, a środek ma być zasiany mzurim. Nie wiem, jaki to ma mieć sens. Wiem tyle, że Mzuri tego nie zasieje, zwłaszcza że jesienią próbowali i się blokowało. Trzeba tą ziemię po tej kukurydzy uprawić. No ale zobaczymy. Jak to mawiał klasyk, czas, czas pokaże. O, już się coraz większe błocko robi, ale jeszcze, jeszcze da się siać. Ale zimno dzisiaj nieprzyjemnie, jest wietrznie. Nie jest to fajna pogoda. Ja już kończę ostatni kawałek tutaj na tym gospo. I będziemy się przenosili na tamto. Tam trochę mniej hektarów, czterdzieści jeden chyba.
In order. And chemistry, the newest of the three main branches.
Oho. Telefon mi się rozłączył. Nie spodziewałem się, że będzie wyjazd dalszy. Chociaż to trzeba być...
They could be built up into
spodziewać się niespodziewanego. Ponieważ nie wziąłem obiadu ze sobą. Ale to nic. Jeszcze czterysta kilo zostało, więc lekko powinno wystarczyć, żeby to skończyć. Nawet pewnie jeszcze trochę zostanie. Więc wychodzi na to, że jest dobrze wyliczone, dobrze się wysiewa. Dobrze jest, dobrze robią. Upierdzielony ten traktor teraz, dajcie spokój.
Już nie mogę tej prędkości na tempomacie ustalić. Uwalony ktoś to będzie mył. Ja wiem, ktoś to będzie mył, ale to na razie o myciu nie ma co mówić, bo jeszcze zostało tego siewu sporo na tych wszystkich gospodarstwach. Jeśli my będziemy zasilali wszystko, czyli pszenicę, jęczmień i rzepaki, no to trochę tych hektarów jednak, wiecie, jest. Trochę to potrwa i podejrzewam, że to coś około tygodnia siania, w zależności od intensywności. No tu się trochę mokrawo robi, więc kto wie, czy jutro nie będziemy powtarzać porannej akcji. Ja mówiłem, że mogę zacząć wcześniej dzisiaj, ale stwierdzili, że nie, nie, o normalnej porze wystarczy. Jeszcze jakiś deszcz nadają dzisiaj, ale to jakiś delikatny. Ty, ale się ta pogoda zmienia. Miało nie pa- miało padać tylko jutro trochę i przy weekendzie, a teraz jest tak, że ma padać dzisiaj, jutro i w piątek. Sobota bez deszczu, niedziela deszczowa. Temperatury widzicie, jutro trzynaście, piątek czternaście, sobota jedenaście, temperatury zasadniczo fajne. Czyli ta pogoda zmienia się ciągle, ale najlepiej, żeby ona się zmieniała tak, żeby tego deszczu nie było w ogóle, bo, no bo jest on nam niepotrzebny na ten moment. Jest wilgoć. Są takie kolejki, gdzie się woda zatrzymuje. Tak jak tutaj. Ale JohnDeere wiadomo, nic sobie z tego nie robi. Ze dwie, trzy ścieżki zostały i będzie koniec tutaj. Zobaczę później, cóż to za nawóz dokładnie, jaki to jest skład, żeby wam powiedzieć, bo pewnie będziecie ciekawi. I już tutaj komunikat, że powoli nam się kończy nawóz. Ale jeszcze dwieście czterdzieści kilo zostało, więc, więc wystarczy. Kurczę, przednią szybę mam uwaloną dosyć mocno, a jeszcze nie mam płynu do spryskiwaczy, więc już całkiem <clears throat> poruszanie się na węch, że tak powiem. Już na tym gospodarstwie na drugim polu jestem. Na takim dosyć dużym wzgórku, gdzie jest mokro. Tutaj dwa lata temu orałem, nie wiem, czy pamiętacie, tym, że oto ciągnikiem było trochę grzebanka. Zobaczymy, jak to będzie dzisiaj, czy się obejdzie bez grzebanka, ale widzę, że jest, że jest mokro. Tutaj coś około czterdziestu hektarów, tak jak wam mówiłem, więc to powinno sprawnie pójść. Już dwa worki mamy zarzucone. Coś tam się trochę Jasiek grzebie, ale ogólnie daje radę. Tutaj tą główną drogę możecie zobaczyć, którą zawsze tutaj przyjeżdżamy za tą bramą elektryczną. To już po takim czasie, jak wy oglądacie te odcinki na bieżąco, to już mniej więcej powinniście tutaj mieć jakiś tam zarys, gdzie mniej więcej jesteśmy, które gospodarstwo i co, co z czym się je.
Eee, straszyli mnie, że to, to takie bagno.
Bagno.
A co wy tu robicie?
Co? My tego. Miał kurde. Co? To.
Nie. Nie ma bagna. Pu, pu, pu. Już dobrą wprawę opanowałem w, w operowaniu tym ekranem, przynajmniej tak mi się wydaje, idzie to w miarę sprawnie. Jeśli chodzi o dawkowanie, też idzie chyba w miarę sprawnie wszystko, bo tam miałem coś około sześćdziesięciu hektarów i praktycznie sześć ton wysiałem, więc tak jak trzeba. O, gołębie pierdzielone tutaj sobie rzepak żerą na potęgę. Godzinę mamy prawie trzynastą, więc spoko czas. To coś około dwóch godzin i pewnie będzie z bani. I zobaczymy, czy to będzie koniec na dzisiaj, czy coś jeszcze będziemy tutaj dodatkowego wdrażać, jakieś plany. Zobaczymy. W porządku, tym oto sposobem zakończyliśmy na dzisiaj rozsiewanie nawozu. Ja zakończyłem ostatni kawałek. Trzeba wyczyścić, wywalić cały nawóz z rozsiewacza, co zostało. Wydaje mi się, że raczej dużo nie zostało. Dużo nie zostało. Jutro go będziemy myć, czyścić, ponieważ ma coś padać, więc nie wiadomo, kiedy następne będziemy sieli nawozy. Dwa gospodarstwa odhaczone, jeśli chodzi o rzepak. Ale tak, na tamtym trochę rozsiałem na jęczmieniu ozimym, ale jeszcze nie wszystki jęczmień. I tak samo pszenica jeszcze nie ruszona, więc tu jeszcze roboty będzie sporo, jeśli chodzi o sianie nawozów. Ale to zobaczymy. Jutro będzie myć. Przeryba, przerypana jest to robota, jeśli chodzi o mycie, ponieważ jest bardzo dużo zakamarków. Ciężko jest to tak dokładnie, idealnie domyć, żeby on był czyściutki, czyściutki. Ale to właśnie przez to, znaczy nie wiem, czy przez to, czy kwestia samej jakości materiałów, ale bardzo podatne na korodowanie są te rozsiewacze Amazona. Ten nie jest jakimś tam starym rozsiewaczem, a tam już z tyłu ta blacha gnije dosyć mocno.
No ale tak to jest. W porządku zatem, rozsiewacz opróżniony do zera, więc tym oto sposobem możemy się zawijać na bazę. Zobaczymy, co to jeszcze się dzisiaj uda dokonać. Jest godzina czternasta czterdzieści, więc tak już niedługo do fajrantu, więc raczej mało rzeczy się uda dokonać. Niemniej jednak fajny dzień. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, zostawcie lajka pod filmem, jakimś komentarzem też nie pogardzę z waszej strony. Tutaj na tym polu właśnie rozsiewamy, żeby nie przedłużając, kończę na dziś i widzimy się w kolejnym odcinku. Zobaczymy, cóż ciekawego będziemy czynić.